Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Zemdlała w pracy, a w jej kieszeni znaleziono zdjęcie z napisem, który wstrząsnął jej szefem. Ola pracowała w kuchni restauracji pod Magnolią, jednej z tych, gdzie klienci mówią szeptem, a kelnerzy poruszają się z gracją aktorów. Nie była tam długo, dopiero trzy miesiące, ale przez ten czas zdążyła już przywyknąć do ciężkich garnków, parujących rondli i zbyt głośnego szefa kuchni. Był piątek, wieczór pełen pośpiechu. Zamówienia spływały jedno po drugim, a ona, zawiązana w fartuch, z włosami w niechlujnym kołku, próbowała nadążyć. Mało kto wiedział, że od kilku dni prawie nie spała. Że bolał ją żołądek, że nic nie jadła, bo wszystkie pieniądze poszły na czynsz i leki dla mamy. Kiedy sięgnęła po garnek, świat przed oczami rozmazał się jak obraz w deszczu. Krople potu spłynęły jej po skroniach. Nie teraz, wyszeptała, chwytając blat. I nagle osunęła się na ziemię. W tym samym momencie do restauracji wszedł on, Wiktor Lewicki, właściciel sieci hoteli i człowiek, którego nazwisko budziło respekt nawet w ministerstwach. Mówiło się, że nie uśmiecha się nigdy, że wszystko mierzy w liczbach i terminach. Zazwyczaj nie jadał w swoich lokalach, ale tego wieczoru postanowił wpaść kontrolnie. Zanim zdążył zamówić kolację, podbiegł do niego menedżer, blady jak ściana. Panie prezesie, najmocniej przepraszam. Jedna z pomocy kuchennych zemdlała. Wiktor westchnął z irytacją, gotów do surowej reprymendy. Ale gdy spojrzał w stronę kuchni, coś w nim drgnęło. Leżała tam drobna dziewczyna o bladym liku, z włosami rozsypanymi na kaflach. W jej dłoni, zaciśniętej jakby ze strachu, tkwił mały kawałek papieru. Zdjęcie. Wiktor przykucnął i delikatnie wyjął je z jej palców. Na zdjęciu było niemowlę, owinięte w niebieski kocyk. Uśmiechnięte, z oczami tak znajomymi, że przez sekundę zabrakło mu tchu. Z tyłu, starannym pismem, ktoś napisał, dla taty. Kiedyś cię znajdę. Proszę natychmiast wezwać karetkę, powiedział spokojnie, ale głos miał inny niż zwykle. Nie ten chłodny ton prezesa, lecz miękki, niepewny. Kilka godzin później Ola otworzyła oczy w szpitalu. Z początku nie wiedziała, gdzie jest. Dopiero po chwili zobaczyła mężczyznę siedzącego obok jej łóżka, wysokiego, w garniturze, o surowym spojrzeniu, które mimo wszystko nie wydawało się obce. Pani Kowalska? Zapytał cicho. Straciła pani przytomność w pracy. Jest już dobrze. Wszystko opłacone. Kim, kim pan jest? Spytała, odruchowo zasłaniając dłonią kieszeń fartucha. Wiktor Lewicki. Przypadkiem byłem w restauracji. I znalazłem coś, co, jak sądzę, należy do pani. Wyjął z wewnętrznej kieszeni zdjęcie i położył je na stoliku.
Ola zamarła. Jej dłoń zadrżała. Proszę mi to oddać, powiedziała ostro, choć głos się załamał. To, to tylko pamiątka. Pamiątka? Powtórzył. Od kogo? Spojrzał na nią z taką intensywnością, że nie potrafiła wydobyć z siebie ani słowa. Tego wieczoru, gdy pielęgniarka zgasiła światło, Wiktor wciąż siedział przy jej łóżku. Nie wiedział dlaczego. Nie wierzył w przypadki. Ale gdzieś w głębi serca czuł, że to zdjęcie, to dziecko i ta dziewczyna w jakiś sposób należą także do jego historii. Ola obudziła się następnego ranka wciąż osłabiona, ale przytomna. W świetle dnia wszystko wydawało się mniej realne, biały koc, dźwięk aparatury i on. Wiktor Lewicki siedział w tym samym miejscu, jakby nie opuścił sali przez całą noc. Garnitur miał rozpięty, a włosy, pierwszy raz od lat, nieidealnie ułożone. Pan tu jeszcze? Zapytała cicho. Powinienem zapytać raczej, dlaczego pani przede mną uciekła wczoraj wzrokiem, odparł spokojnie. To zdjęcie. Skąd je pani ma? Ola ścisnęła palcami prześcieradło, jakby szukała w nim odwagi. Nie ma pan prawa pytać o moje życie, powiedziała po chwili. A jednak wygląda pani, jakby znała moje nazwisko, zauważył. Wczoraj, kiedy się przedstawiłem, pani zbladła. Dlaczego? Milczenie. Tylko cichy szum tlenowego aparatu wypełniał przestrzeń. Po kilku minutach Ola westchnęła. Bo słyszałam to nazwisko całe dzieciństwo, wyszeptała. Wiktor pochylił się lekko, zaintrygowany. Co to znaczy? Mój ojciec zniknął, kiedy miałam siedem lat. Mama nigdy nie mówiła dlaczego, tylko powtarzała, że był człowiekiem, który musiał wybrać. Kiedyś podsłuchałam rozmowę. Padło nazwisko Lewicki. Wiktor zamarł. Nie spodziewał się, że cokolwiek, co usłyszy od tej młodej kobiety, uderzy w niego tak mocno. To niemożliwe, wymamrotał. Nie mam dzieci. Może pan po prostu o tym nie wie, odparła gorzko. W jej głosie nie było pretensji, tylko zmęczenie. Takie, które mają ludzie zbyt długo dźwigający cudze tajemnice. A to dziecko na zdjęciu? Zapytał po chwili. Ola uśmiechnęła się smutno. To ja. Mama trzymała to zdjęcie w torebce, dopóki nie zachorowała. Zanim umarła, kazała mi je zachować i powiedziała, kiedyś znajdziesz swojego ojca, Olka, a jeśli los będzie chciał, to on znajdzie ciebie pierwszy. Łzy napłynęły jej do oczu, ale nie pozwoliła im spłynąć. Nie szukałam pana.
Nie chciałam niczego. Tylko wiedzieć. Czy to pan? Spojrzała prosto w jego oczy. Wiktor nie potrafił odpowiedzieć. W jego głowie przetaczały się obrazy z dawnych lat, kobieta o brązowych włosach, którą kiedyś kochał, wakacje nad jeziorem, obietnice, których nie dotrzymał. Jak się nazywała twoja matka? Zapytał w końcu. Anna Kowalska. Te dwa słowa sprawiły, że coś w nim pękło. Spojrzał w bok, by ukryć emocje. Znałem ją, powiedział cicho. To dawno temu. Myślałem, że wyjechała na stałe. Ola skinęła głową, jakby spodziewała się takiej odpowiedzi. Wyjechała. Ale nie sama. Ze mną. Zapadła długa cisza. Wiktor patrzył na dziewczynę, która mogła być jego córką, a jednocześnie wciąż nie chciał w to uwierzyć. Zrobię test, powiedział w końcu, tonem bardziej twardym, niż chciał. Muszę wiedzieć. Nie ma potrzeby, odparła spokojnie. Nie szukam ojca. Szukam prawdy. Wiktor milczał. I choć nie wypowiedział tego głośno, wiedział już jedno, od tej chwili nie potrafiłby wrócić do swojego świata tak, jakby nic się nie wydarzyło. Bo niezależnie od wyniku testu, coś się w nim obudziło, coś, czego żadne pieniądze, żadne imperium hotelowe nie mogło zastąpić. Minęło kilka dni. Ola wróciła do pracy, choć dyrektor restauracji uparł się, by tym razem nie dźwigała ciężkich garnków. Wszystko wydawało się jak dawniej, para nad garnkami, dźwięk noży, zapach cebuli, a jednak nie było takie samo. Bo gdzieś w tle istniało jedno pytanie, które nie dawało jej spokoju, czy on naprawdę może być tym, kogo szukała przez całe życie. Wiktor nie pojawiał się przez tydzień. Potem, pewnego popołudnia, zadzwonił. Musimy się spotkać, powiedział krótko. Dzisiaj. Spotkali się w małej kawiarni nad Wisłą. Ola miała na sobie prostą sukienkę, włosy upięte, dłonie drżały. Wiktor przyszedł punktualnie, jak zawsze. W dłoni trzymał kopertę. Zrobiłem test, zaczął bez wstępu. Wysłałem próbki do laboratorium w Warszawie. Zawahał się. Wynik przyszedł dziś rano. Ola skinęła głową. I? Wiktor otworzył kopertę, wyciągnął kartkę, ale zanim przeczytał, spojrzał na nią. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale wynik potwierdził pokrewieństwo. Jesteś moją córką, Olu. Na moment świat ucichł. Jakby dźwięki kawiarni przestały istnieć. Ola spuściła wzrok. Nie płakała. Nie krzyczała. Myślałam, że będę szczęśliwa, wyszeptała. Ale czuję się jak ktoś, kto przez całe życie chodził po cudzym domu i dopiero teraz dowiedział się, że to był jego własny. Wiktor odsunął filiżankę.
Wiem, że żadne słowo niczego nie naprawi, powiedział. Ale chcę cię poznać. Chcę ci pomóc, jeśli pozwolisz. Pomóc? Powtórzyła z lekką goryczą. Przez dwadzieścia trzy lata nie wiedział pan nawet, że istnieje. A teraz chce panu pomóc? Jej ton był ostry, ale w oczach błyszczało coś innego, strach. Strach, że to tylko kolejny człowiek, który zniknie. Nie wiem, jak to zrobić dobrze, przyznał. Ale wiem, że nie chcę już uciekać. Nie tym razem. Ola milczała długo. W końcu sięgnęła do torebki i położyła przed nim stare zdjęcie, to samo, które kiedyś trzymała w kieszeni fartucha. Mama powiedziała, że jeśli kiedyś pana spotkam, mam to oddać. I że prawda może być ciężka, ale zawsze jest lepsza od ciszy. Wiktor wziął zdjęcie do ręki. Na odwrocie, oprócz dedykacji, zauważył drobne pismo, które wcześniej przeoczył: nie każ mu nienawidzić świata. Wystarczy, że pokocha życie. Tego wieczoru spacerowali brzegiem rzeki. Nie mówili wiele. Nie potrzebowali już pytań ani odpowiedzi. Bo choć między nimi było dwadzieścia lat ciszy, coś wreszcie zaczęło się odbudowywać, nie jak nagła eksplozja emocji, lecz jak powolne zapalanie światła w pustym domu. Wiktor odprowadził Olę pod mieszkanie i powiedział cicho, nie wiem, jak być ojcem. Ale chciałbym się nauczyć. Ola uśmiechnęła się delikatnie. To dobry początek. Kiedy odjeżdżał, spojrzała w niebo. Pierwszy raz od dawna czuła, że coś wreszcie się domknęło, nie idealnie, nie bajkowo, ale prawdziwie. Bo czasem życie nie przynosi prostych zakończeń. Czasem tylko daje drugą szansę na rozmowę, której kiedyś zabrakło.